Dzień dobry w kolejnym dniu i dzisiaj mamy piątek i ja sobie tak super postanowiłam, że wstanę, ogarnę wszystko, chłopaków wypchnę do żłobka i do szkoły, a ja szybko posprzątam mieszkanie, ogarnę na tip-top, tak wiecie, z grubsza, co by na weekend już było fajnym, yy, fajne, ogarnięte, czyste. No i co, jest godzina, słuchajcie, dziesiąta dwadzieścia, a ja zamiast y, sprzątać, to siedziałam na laptopie, montowałam filmy i ogarnęłam inne rzeczy. Więc y, nie pykło, <laughs> nie pykło, a teraz już jestem głodna, muszę coś zjeść. Y, nie uda mi się dzisiaj wytrzymać dłużej, ale słucham swojego organizmu, y, więc zaczynam jeść, zjem sobie coś i już się poprawiam, idę ogarniać, idę sprzątać. Jeszcze, słuchajcie, muszę wypełnić ankietę. Y, dostaliśmy taką ankietę ze żłobka do wypełnienia. Nie wiem w ogóle, co tu są za y, pytania, y, ale wydrukowałam, to już jest sukces, wydrukowałam, muszę to wypełnić i dzisiaj jak będziemy kostkę odbierać, to zanieść. Teraz robię sobie szybko śniadanie, no i y, ogarniam to mieszkanie.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Mamy w korytarzu taką szafę i to jest szafa tak zwana gospodarcza. Ale powiem Wam, że chyba zaszło to o krok za daleko i trzeba tu zrobić porządek. No, w ogóle nie wiem, o co chodzi, ale e, u nas jest tak, że co ja zrobię porządek w szafach i to czyściuchami, czy takiej właśnie gospodarczej, czy z dokumentami, czy w ogóle, wiecie, po prostu szafk- w szafkach, szufladach i tak dalej. Tak ten porządek trwa, nie wiem, tydzień, dwa tygodnie i od nowa później jest tak samo. I powiem Wam, że to jest taka trochę syzyfowa robota, ale jak już mnie tak naprawdę wkurza to, jak to wygląda, no to po prostu się za to biorę. I to jest ten dzień. O Boże. Nie chcę mi się tego robić, ale wstyd trochę, więc robimy. Przy okazji pokażę Wam od razu moje ulubione produkty do czyszczenia, do czyszczenia, do mycia naczyń. To są produkty z Lidla. Myję naczynia, jestem eko, Pure Home W pięć. One są fajne, bo w większości dziewięćdziesiąt osiem, tu dziewięćdziesiąt sześć składników naturalnych. Więc polecam, ja ich w większości używam. Tu widzicie jakiś wanisz, który mój mąż kiedyś kupił, ale w ogóle tego nie używamy. No ale niech jest na czarną godzinę. Mydło.
A, tego używam do szyb. To jest zdecydowanie najlepsze do szyb, a niestety już mi się kończy. Sól do zmywarki. O właśnie, pampersy do wody dla dziecka. Muszę to komuś oddać, bo Kostek już nie używa. Wiecie, że u mnie żelazko jest używane tylko od święta. Ja na co dzień nie prasuję ciuchów, chyba że już tak naprawdę coś muszę, typu koszulę, jakąś taką bluzkę, która jest bardzo wygnieciona. Natomiast na co dzień nie prasuję wszystkiego po praniu i powiem Wam, że podziwiam wszystkie yy, i wszystkich Was, którzy po praniu i po wysuszeniu od razu prasują ciuchy. Dla mnie to jest w ogóle jakieś yy, niesamowite, <laughs> szczerze Wam powiem. Dobra, yy, układamy dalej. Tu mamy sprzątanie. Na górze sobie zrobimy szafkę od, ym, szafkę od zmy-, zmywarki. Górę już ogarnęłam. Został nam jeszcze y, ten dół, ta ostatnia szafka i powiem Wam, że y, to jest najgorsze do ogarnięcia chyba. Tam to poszło mi nawet w miarę dość szybko, nie spodziewałam się. Zdecydowanie muszę chyba częściej nagrywać, zdecydowanie muszę chyba częściej nagrywać takie vlogi, takie filmy y, ze sprzątania. Jestem wtedy o wiele bardziej zmotywowana, <laughs> słuchajcie. Ehm, dobra. Ogarniemy to jakoś.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
Wygląda już to całkiem, całkiem nieźle. I zaczynając od góry, tutaj mam rzeczy do zmywarki, wodę destylowaną do prasowania i do mycia podłogi tym mopem parowym, bo mój mąż tylko taką do niego nalewa, żelazko, coś do mycia zmywarki i tam jakieś różne e, takie małe pierdółki części. Tutaj mam zestaw do sprzątania i do prania, e, jakieś też chusteczki, a tutaj wszystko do sprzątania, mydełko, kostki do toalety. Tutaj jest taka sekcja higieniczna, yy, zapasowe płatki, do uszu patyczki, jakieś tam podpaski, moje soczewki, bo nie noszę na co dzień soczewek, nie chcę też, żeby one leżały w łazience, bo tam mam mało miejsca, kosmetyczki na wyjazdy, a tutaj mm, wszystkie jakieś takie zapasowe i dodatkowe końcówki do szczotek. Mm, no i na końcu odkurzacz, mop parowy i mm, papier toaletowy. Git, git.
Ale żeby nie było, zobaczcie, jaka wielka paka rzeczy do wyrzucenia z tej szafki. Tak, jednak stwierdzam, że warto od czasu do czasu zrobić taki przegląd. To idzie do kosza. A ja kończę yy, myć jeszcze łazienkę i robię sobie kawę i przechodzę do kuchni. Ale tak, powiem Wam, że fajnie, fajnie tak sobie odświeżyć, ym, zrobić właśnie porządek, chociaż po troszku, chociaż w jednej szafce, ale już tak, jakoś tak jest inaczej i lepiej od razu się czuję. Ja w ogóle bardzo lubię mieć porządek w domu, a niekoniecznie lubię sprzątać. Chociaż i tak już lubię o wiele bardziej, niż jak byłam nastolatką. Słuchajcie, żeby mnie zapędzić do sprzątania, jak byłam nastolatką czy dzieckiem, to był kosmos.
Well, I don't wanna jinx it, baby, and twist
Teraz przerwa na kawę i na zrobienie y, ciasta do pizzy. Oczywiście robię ciasto jak zawsze w Lidlomixie i to jest, kurde, nie będzie mnie słychać, bo woda się gotuje. Y, chciałam tylko Wam powiedzieć, że mm, do wyrabiania wszelakich ciast to jest najlepszy sprzęt. Kocham, kocham, kocham i robimy wszystko, i ciasta na pierogi, i nawet bułki, i właśnie na pizzę. Naprawdę polecam.
the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist
Dostałam takie pytanie od jednej z Was, mam nadzieję, że będzie mnie słychać, bo pracuje mój Lidlomix. Yy, czy ja piję tylko kawę sypaną? I słuchajcie, nie, ale bardzo lubię pierwszą kawę yy, wypić sypaną, bo ona mi daje, mam wrażenie, jakiegoś takiego większego kopa niż taka kawa z ekspresu. Ja tą kawę z ekspresu też bardzo lubię i robię sobie ją nie codziennie, bo w zależności jak piję dwie kawy, to drugą zdecydowanie robię z ekspresu. I lubię ten ekspres nasz, przelewowy, to jest przelewowy? Nie wiem, chyba tak. Yy, lubię go, yy, ale właśnie tą pierwszą taką kawkę w ciągu dnia sypana. A nasz ekspres to ekspres z Lidla. My go kupiliśmy już kilka lat do tyłu, ale one wracają co jakiś czas. Nie wiem też, nie wiem też, czy na stronie go nie znajdziecie. To jest taki normalny ekspres. Tutaj sobie nasypujecie kawy, tutaj wkładacie kolbę, włączacie, pięknie tutaj temperatura rośnie. No i możecie też sobie spienić mleko. Mm, także jest naprawdę spoko. Jak za tą cenę, już nie pamiętam dokładnie za ile my go kupiliśmy, ale to nie były jakieś duże pieniądze. To jest naprawdę fajne. No i Dominik na przykład używa go praktycznie codziennie, więc jest i nie marnuje się.
your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
Nie wiem, czy znacie ten sposób na czyszczenie mikrofali, ale y, moja już wygląda strasznie, to w ogóle nawet nie, nie, nie można pokazywać, bo jest coś okropnego. Ale wkładamy sobie właśnie em, na miseczce cytrynę, trochę wody i włączamy mikrofalę. Pięknie się wszystko odparuje, później tylko ścieramy, mm, ścieramy ściereczką i gotowe. Proszę bardzo, jaka piękna, czyściutka. O, tu jeszcze coś zostało nam, ale yy, to tylko naprawdę wytarłam, przetarłam papierem ręcznikowym po tej wodzie z cytryną i zrobione.
but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.
Czy właśnie się skapłam, że mam robić pizzę, a mam tylko ser, pomidory, oliwki i cebulę jako składniki? No, yy, ale chociaż dom jest posprzątany, a pizza po prostu będzie taka bardzo budżetowa, tylko z trzema składnikami. Mam jeszcze taką mozzarellę w kostce, to może też ją zetrę, żeby było trochę więcej tego sera i po prostu to będzie pizza serowa z yy, oliwkami i z cebulką. No, może być, może być. Myślałam, że mam paprykę, myślałam, że mam kukurydzę. Dużo rzeczy myślałam, że mam, ale okazało się, że jednak nie mam. Wiecie co? Stwierdziłam, że zrobię eksperyment. Mam tam soczewicę zieloną yy, z zalewy. Odcisnę ją tutaj teraz nad zlewem i yy, dam ją też na pizzę. Zobaczymy. Ona powinna się tak fajnie upiec na chrupiąco i powinna być dobra. Więc mam nadzieję, że mam nadzieję, że tak będzie. Zobaczymy. Dam Wam znać, jak się zrobi. Słuchajcie, zjedliśmy pizzę i powiem Wam, że ta pizza z soczewicą była całkiem, całkiem dobra. A teraz kończę już tego vloga. My z Kostisiem jedziemy. Gdzie jedziemy?
Do Antosia.
Do Antosia, do kolegi Kostisia. A mama na kawkę, Kostek się pobawić. No i kończę tego vloga z tego miejsca. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, komentarza, no i nie zapomnijcie też o subskrypcji, jeżeli lubicie oglądać, oglądać nasze filmy. To dla nas jest bardzo ważne, zarówno dla mnie, a już nie wspomnę o Franku, jak to przeżywa. Także dziękuję serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.
Oh, oh.